W poprzednim odcinku z recenzji memów ludzie byli bardzo horny. W tym odcinku dalej będą raczej horny. Tak przewituję. Kotek! Są dwa rodzaje ludzi na tym świecie. Obu nie lubię. Przed kawą i po kawie. Spanish or Vanish? Thanos? Tak. Kobiety się nie pytaj wieku, mężczyzny ile zarabia. Miss Kiwa. Kto był w jego aucie o godzinie 3:12? Hehehe. Nie, Miki, przepraszam. You whore, I fucking knew it. Goofy miał rację. Jak mokła Mini.
Stereo Madness from Geometry Dash. Don't worry, I got you.
Omg. To on. To jest muzyka z Geometry Dash, to on. Okej, nie mogę. Uwolnij mnie stąd. Ale to jest... Okej, git, git. Those games are very cool. Mario loves you. Mario. Czemu ty mnie kochasz? Because you're wonderful. Mario loves you very much. O, ja też kocham Mario. Muszę...
Plap. Muszę kopać crafting table.
Wojtek miał bardzo mało IQ chyba w tym czasie. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I just have strive through my... I know. Oj, to był YouTube jak lata 2006, nie, jakieś 2008. Te pierwsze filmy takie. Jo, ale to jest dobre. Naruto to jest jakieś. Anime. Pod każde anime była piosenka. Z Linkin Park. Co to jest? Sesamowa ulica? Czy jak to się nazywa? Nie, nie, nie zabijajcie się. To nie jest śmieszne. Kiedy przypadkiem włączysz przedni aparat. Yeah. Where are you flying? Oh no. Rainbow Friends is mid. Nie znam tych gier. <laughs> Wziął Oscara i rozstrzelił mamę Bambiego. Dźwięk z Gex 64! Oh my god, Gex 64 ma ten dźwięk. A wiecie, co się rymuje z Gex? Dobra.
A, shit. Co, spirytus? W zlewie, dlatego pewnie. Tak się da chyba. Kiedy mówisz, że coś słone, ale coś się rozśmiesza. Evil Mario. What? Czemu jest zły Mario? Those games suck dick. Mario hates you. Mario, czemu mnie nienawidzisz? Because you're stupid. Mario hates you very much. Nie, taki miły był Mario. Can I please have $2? Fuck off. Zawsze mnie ignoruj, kiedy gra w tą swoją grę. Bo to jest gra multiplayer, a nie można po prostu zapauzować. Kurwa, następna. Czemu się nie znają na tym? Każdy nauczyciel WF sportu zdrowie. No i właśnie taki, <laughs> tak wygląda. Leci laskę, bo znowu. Ha? Polish English. Ta. Ale za to angielski ma 20 różnych czasów, a polski ma 3, więc no. Hello, mogę admin, please. Ej, Super Pancho, dołącz, co? Please, dołącz. Dołącz na serwer, proszę, proszę. Proszę, nie jestem toksikiem. O, dobra. Tu ile memów zostało, nie? Dobra. Tutaj koniec memów na dzisiaj. Yo, o, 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 o.